Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi.
No to dobra, już wychodzę z tej no bazy mojej w ściekach, co nie, no to dobra, idę tam, gdzie mam, okej, czyli poszukać kogoś, kogo mogę zainspirować, no to dobra, o już widzę, kogo mogę zainspirować, co nie, no to dobra, idę tam dalej do tych dwóch czy trzech czy ileś tam kolesi, okej, no to do nich idę, by ich zainspirować, co nie, hi hi hi.
No to dobra, no to jesteśmy tutaj już u Mietka Grzyba, co nie? No to dobra, jestem gotowy na dalszą rozmowę z tym no grzybkiem, co nie? No to dobra, jestem gotowy, a ty mandarynka to co kurwa, co nie? No to dobra, chodźmy tam już do jego pieczary i z nim porozmawiajmy, to może nas czymś zainspiruje, co nie? No to dobra, no to już tam do nich chodźmy, okej.
No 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 Pysio, no to dobra, no to chodźmy tam już do jego pieczary, okej, no to dobra, no to chodźmy tam już, dobrze, no to do pieczary Mietka Grzyba, okej, no to do jego pieczary i od tak dobrze, no to dobra, no to ja jestem już na to gotowa, okej, no to do pieczary Grzyba Mietka, okej, no to do jego pieczary, kurwa, od tak Pysio, okej.
No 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 coś smutno na tym cmentarzu tak samemu, mam nadzieję, że Pysio i mandarynka szybko wrócą, co nie? No to dobra, jestem gotowy na dalsze czekanie tutaj, okej, no to dobra, no to jestem gotowy na siedzenie tutaj sa, chociaż ja wolę być z moimi przyjaciółmi zza grobu, co nie? No to dobra, mam nadzieję, że szybko wrócą, okej, no to dobra, idę sobie pochodzić, może szef da mi jakąś robotę, okej.
No to dobra i właśnie tak to wszystko było, na razie koniec pokazywania tego wszystkiego na dzisiaj, okej, no to dobra, no to teraz to na tyle wszystko i takie tam jeszcze, okej, no to dobra, no to niech to tutaj będzie to wszystko, a ja coś może jutro nowego pokażę, okej, no to do widzenia i do jutra. I to tyle, no i jeszcze cześć, do widzenia, do jutra, papa, kurwa papa.